Model funkcjonowania specjalistycznych centrów wspierających edukację włączającą, czyli tzw. SCWEW-ów, zakłada współpracę z wieloma podmiotami. I myślę, że w trakcie realizacji tego pilotażu ta współpraca nam się udała. Dziecko dla swojego rozwoju potrzebuje wsparcia wielu środowisk, rodziny, szkoły i środowiska, w którym żyje. To jest tworzenie takiego ekosystemu. Żeby ten ekosystem dla rozwoju dziecka dobrze funkcjonował, musimy współpracować. Realizacja tego projektu pokazała nam wszystkim ekspertom, koordynatorom, temu ścisłemu gronu, jak ważne są relacje i współpraca. Wszystkie działania, które realizowaliśmy w ramach pilotażu, były bardzo dobrze odbierane przez środowisko. Jednym z zadań realizowanych przez pilotaż SCWEW były superwizje edukacyjne. To jest nowość w oświacie, w przestrzeni edukacyjnej, więc mieliśmy, nie ukrywam, z tym trochę problemu, a że jak już wcześniej wspominałam, współpracujemy z różnymi osobami, więc bardzo pomogła nam w tym pani profesor, doktor habilitowana Anna Prokopiak. Pani doktor prowadziła superwizję we wszystkich szkołach objętych wsparciem SCWEW. Tych superwizji odbyło się prawie 800, to jest bardzo dużo. Były skierowane zarówno do kadry zarządzającej, jak i do nauczycieli, a także dla rodziców czy też uczniów. To było bardzo ważne dlatego, że wchodził ktoś z zewnątrz, ktoś, kto mógł wysłuchać, poradzić, a nie krytykować, bo to jest najważniejsze w superwizji.
Przez ostatnie 2 lata jako Fundacja Alpha współpracowaliśmy z naszym świdnickim SCWEW-em, czyli Specjalistycznym Centrum Wspierającym Edukację Włączającą. To, co uważam za najważniejsze osiągnięcie, to to, że udało nam się stworzyć wspólne środowisko, środowisko różnych szkół, różnych instytucji, również uczelni i Fundacji Alpha, w ramach którego przez 2 lata szukaliśmy rozwiązań związanych z pracą na rzecz ucznia o indywidualnych, zróżnicowanych potrzebach edukacyjnych. Bardzo nas ta współpraca zjednoczyła, też pozwoliła skorzystać z nowych zasobów, których wcześniej zupełnie nie widzieliśmy. Cenię sobie bardzo superwizje, które mogłam prowadzić w różnych szkołach. Mogłam współpracować, rozmawiać, wspierać nauczycieli w różnych miejscach. W ramach współpracy z SCWEW-em było wiele konsultacji dla rodziców. Ja również spotykałam się z rodzicami, którzy często nie wiedzą do końca, nie są przecież specjalistami, a bardzo pragną dobrego miejsca dla swojego dziecka. Ta możliwość konsultacji z pracownikami różnych szkół, również ze mną jako pracownikiem uczelni, powodowała, że rodzic dostawał najpierw informację, dzięki temu mógł być pewien, że jego dziecko jest w najlepszej placówce, w której się będzie najbardziej rozwijało.
Rodzice korzystali u nas z różnych porad, z różnych ekspertów, lekarzy. Rodzice są bardziej otwarci w stosunku do nauczycieli i specjalistów. Przez udział w projekcie zrozumieli, z czym borykają się ich dzieci z niepełnosprawnością. Zrozumieli, z czego wynikają poszczególne zachowania. Nauczyciele ze szkół ogólnodostępnych przestali się bać pedagogów specjalnych, są bardziej otwarci, nie wstydzą się przyjść do nas ze swoimi problemami, które mają w szkołach ogólnodostępnych, ponieważ mają coraz więcej uczniów z niepełnosprawnościami.
Myślę, że są różne modele pracy z dziećmi z trudnościami komunikacyjnymi, z trudnościami społecznymi, z takimi zachowaniami, które mogą wskazywać na autyzm. Bardzo dobrze jest znać różne metody, różne sposoby wspierania. Taka wymiana informacji między ośrodkami, czy to właśnie na terenie Polski, czy też szukanie różnych rozwiązań, uczenie się różnych rozwiązań, które powstają w ośrodkach zagranicznych, rzeczywiście jest warta kontynuowania. Natomiast to, co dzieje się w Lublinie, czyli ten właśnie lubelski model pracy nie tyle z dzieckiem zagrożonym autyzmem, ile z rodzinami, w których pojawia się pytanie o to, czy u dziecka nie rozwija się autyzm, nie rozwijają się tego typu zaburzenia, jest absolutnie modelem, który warto wspierać, warto proponować jego rozszerzanie się na inne obszary też w Polsce, ponieważ on jest nasz. On jest wypracowany tutaj dla tych rodzin, które tutaj mieszkają, dla tych możliwości, które tutaj mamy, którym się przecież przyglądamy wszyscy już od wielu lat i to jest bardzo ważne, żeby próbując rozwinąć jakiś model pracy z dzieckiem, z jego rodziną, z rodzeństwem, z dziadkami, bo przecież to dzieje się w Lublinie, mieć na uwadze nie tylko doskonałość opisaną w pewnych publikacjach czy przekazywaną, ale mieć na uwadze to, co sprawdziło się tutaj, co dotyczy naszego środowiska, co jest wypracowane tymi siłami, tymi sposobami pracy, które tutaj powstają. I jestem przekonana, że ten sposób pracy, który proponowany jest w Fundacji Alpha, który proponowany jest tutaj w Lublinie, to jest takim sposobem pracy z rodzinami na miarę naszych rodzin. Tych rodzin, które w takim, a nie innym systemie funkcjonują, w takich, a nie innych wartościach chcą wychowywać swoje dzieci, w taki, a nie inny sposób też zostali wychowani przez poprzednią generację, takie, a nie inne mają możliwości. To jest model, który jest na pewno takim modelem adekwatnym dla dzieci, dla dorastających dzieci, dla młodzieży, bo przecież takie działania też są prowadzone i dla rodzin.
Absolutnym atutem naszej edukacji w Polsce jest to, że jest ona tak różnorodna, że mamy szkoły specjalne, bardzo specjalistyczne, ale mamy też szkoły integracyjne czy ogólnodostępne, że w bardzo różnych miejscach uczeń, w zależności od tego, czego potrzebuje i czego potrzebują jego rodzice, może znaleźć przyjazne dla siebie miejsce i w ten sposób się rozwijać.